Cześć, dzisiaj trochę inny odcinek na kanale. Z tego co patrzyłem, to na YouTubie nie było zbyt wiele tego typu odcinków z czwartego sezonu gry. Pomimo że gra wyszła już w 2018 roku, to i tak postanowiłem nagrać coś tego typu. Oczywiście w filmie znajdują się spoilery dotyczące serii The Walking Dead. Parę z ciekawostek zauważyłem sam podczas gry, a do reszty macie źródła w opisie. W grze mamy nawiązania do sezonu pierwszego, gdy Lee opiekował się małą Clementine, co mogą wskazywać te ujęcia z pierwszego i czwartego sezonu gry. Gdy Clem znajdzie sketch toy, czyli zabawkę do rysowania, i narysuje na niej coś 3 razy z pamięci, na zabawce ukażą nam się jednocześnie dwie ciekawostki. Pierwsza z nich nawiązuje do napisu Powerful Stash, czyli jednego z pseudonimów głównego programisty przy The Walking Dead. Drugą ciekawostką są charakterystyczne wąsy, które ewidentnie przypominają te Kennego. Naprawdę fajne nawiązanie, a zarazem przykre z powodu śmierci Kenny'ego. Tytuł czwartego, czyli ostatniego epizodu, Final Season, Take Us Back, ma dokładnie taką samą nazwę jak muzyka, która pojawia się w pierwszym sezonie The Walking Dead w napisach końcowych.
Take us back, oh, take us back, oh, take us.
Ta muzyka pojawia się także w scenie, gdy sterujemy AJ-em przy końcu gry.
Take us back, oh, take us back, oh, take us. Take us back.
Gdy będziemy znajdować się w jaskini i zbierzemy wszystkie znajdźki, spojrzymy na wodę, potem na ognisko i jeszcze raz na wodę, po chwili przypłynie szwendacz na kole ratunkowym. W trzecim epizodzie gry mamy nawiązanie do śmiesznej rozmowy z pierwszej części The Walking Dead, drugiego epizodu, gdy Clementine rozmawiała z Lee w stodole.
What's this thing?
Daddy said it's called a salt lick.
Yeah, but don't lick it. It's gross.
Did you lick it?
I don't know.
Clem, what's this?
It's called a salt lick.
Salt lick? Ugh, sounds gross. Or maybe it's actually good, like chips. Those are salty, right?
Whatever you do, don't lick it. It tastes horrible.
Wait a minute, how do you know? Did you lick it?
I don't know.
Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć!
Take us back, oh, take us back, oh, take us. Take us back.